Witam wszystkich w lekcji dla widza. Dzisiaj pokażę, jak zmienić koło w samochodzie. Tu stoi nasz obiekt testowy. Zaczynajmy. Pierwsze, co potrzebujemy, to znaleźć lewarek. W utopijnym świecie znajduje się on najczęściej w bagażniku. W moim przypadku niestety klapa bagażnika się zacięła i nieważne co byśmy zrobili, nie da się jej otworzyć. W tej sytuacji musimy pomyśleć i znaleźć jakąś inną metodę. Najpierw warto zaopatrzyć się w coś, co ochroni nasze ręce przed ciężkimi warunkami pracy. Mogą być to rękawice ochronne, które starannie zakładamy na lewą i prawą dłoń. Jak już jesteśmy bezpieczni, to możemy przejść do kroku drugiego. Teraz musimy w pobliżu znaleźć jakiś duży kamień, który posłuży nam jako podpórka, która przyda się w kroku czwartym. Dodatkowo potrzebujemy jeszcze jakiś mniejszy kamień, który zwiększy wysokość naszej podpórki. Trzecim krokiem będzie znalezienie jakiejś trzymetrowej rury lub profila, który posłuży nam za dźwignię. Następnie naszą rurę delikatnie wsadzamy w nasz przyrząd, tak jak pokazano na nagraniu. Następnie, wykorzystując prawa fizyki i naszą masę ciała, próbujemy podnieść samochód. Niestety czasami może się to nie sprawdzić w przypadku kamienia o złym kształcie, zgniłych progów lub zbyt krótkiej rury. Możemy też wykorzystać metodę z płytkami chodnikowymi, jednak ten sposób zazwyczaj kończy się niepowodzeniem. Gdzieś w internecie krążą również metody z tak zwanymi jackstandami, ale próbowanie czegoś takiego od razu można spisać na straty. Jest jeszcze jedna efektywna metoda, którą Kacper właśnie sobie przypomniał i postara się ją zaprezentować. Ta metoda jest jednak ostatecznością i warto przy niej zachować szczególną ostrożność, bo niedoświadczone osoby mogą zrobić sobie krzywdę. Metoda ta wykorzystuje potocznie zwaną ładowarkę. Używając jednak takiego sprzętu zawsze warto zapewnić sobie odpowiednią widoczność, co może zapobiec wielu urazom i stratom majątkowym. Pierwszym krokiem tego sposobu będzie podjechanie nad samochód widłami z zachowaną szczególną ostrożnością i pełną precyzją w działaniu. Jak możemy zauważyć, nasz samochód jest wyposażony w specjalne uchwyty na dachu do jego podnoszenia. W tej metodzie będziemy potrzebować specjalny łańcuch, dzięki któremu przymocujemy uchwyt podnoszący do widły ładowarki. Do całego procesu przymocowywania auta należy dołożyć szczególnej staranności, żeby samochód przypadkiem nie spadł nam na ziemię. Haki w takim łańcuchu są specjalnie zaprojektowane, aby można było je założyć bezpośrednio na łańcuch. Następnym krokiem będzie podniesienie auta do góry. Należy tu wspomnieć, że trzeba to robić delikatnie, bez gwałtownych ruchów, aby nie uszkodzić uchwytów do podnoszenia. Jak widzicie, auto już znajduje się w powietrzu i teraz możemy się zabrać za wymienianie naszego koła. Do wymiany koła w samochodzie przydadzą nam się takie narzędzia jak trójnik nakładany na przedłużkę, nasadka siedemnaście milimetrów oraz krótka i długa przedłużka. Składamy je w całość tak jak pokazano na nagraniu.
Warto przed wymianą sprawdzić stabilność konstrukcji, żeby nic na nas nie spadło. Następnie zabieramy się za odkręcenie koła. Robimy to przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, umieszczając złożony przez nas przyrząd na śrubie od koła. Jeżeli zdarzy się nam taka sytuacja, że nie damy rady odkręcić śruby, nie musimy się martwić, bo jest na to prosty sposób. Zakładamy użytą w pierwszej metodzie rurę na nasz klucz do koła i po raz kolejny, wykorzystując prawa fizyki, z łatwością odkręcamy śrubę. Nie powinno to sprawić problemów również przy krótszej rurze. Gdy już poluzowaliśmy śruby, z łatwością powinniśmy dać radę wykręcić je ręcznie. Warto schować je sobie potem do kieszeni, aby nie zgubiły się gdzieś w trawie. Gratulacje, pierwszy etap za nami. Udało nam się pomyślnie wykręcić koło z auta. Drugim etapem będzie przykręcenie naszej pięknej aluminiowej felgi z powrotem do samochodu. Może zdarzyć się nam taka sytuacja, że ktoś zrobi nam pranka i opuści widły w ładowarce, przez co nie będziemy dali rady założyć koła z powrotem na piastę. Możemy w tej sytuacji trzasnąć żartownisiowi w łeb lub zwyczajnie podnieść lekko samochód do góry i bez problemu będziemy już mogli założyć koło z powrotem. Przypomnijmy sobie, gdzie położyliśmy nasze śruby. W moim przypadku będzie to kieszeń i możemy przystąpić do przykręcania koła. Przykręcając nasze koło, musimy założyć je na tą dużą dziurę w środku, która jest zwana otworem centrującym, i dopasować otwory w feldze do dziur na przykręcanie śrub w pieście. Teraz musimy wziąć nasze śruby i wkręcić je ręką w piastę. Ten moment może być nieco problematyczny, bo koło trzymane jedną ręką lubi wypadać z otworu centrującego i przy całym procesie można się nieźle nawkurwiać. Jednak po paru próbach powinno udać się nam przykręcić ręcznie śruby od koła. Następnie po raz kolejny musimy użyć naszego klucza, aby przykręcić koło na miejsce. Należy pamiętać, że trzeba przykręcać je metodą zwaną star pattern, aby śruby równomiernie docisnęły koło. Śruby na razie dokręcamy każdą równomiernie z niedużą siłą, aby koło siedziało na swoim miejscu. Koła w aucie powinno się dokręcać kluczem dynamometrycznym z siłą około stu dwudziestu niutonometrów, jednak prawdopodobnie większość tu nie ma takiego klucza, więc nie musimy się tym przejmować i wystarczy, że z dość dużą siłą dokręcimy je ręką. Nadal jednak musimy pamiętać o wspomnianym wcześniej star patternie, aby śruby z równomierną siłą dociskały koło, żeby potem nie odpadło nam na drodze. Ktoś może pomyśleć, że ma zbyt mało siły, a jako że nie ma klucza udarowego, to użyje długiej rury, którą wykorzystywał do odkręcania śrub, aby na pewno koło siedziało na miejscu i nie odpadło. Jest to jednak głupie rozwiązanie, bo przekręcając śrubę tak długą rurą wykorzystujemy dźwignię i bardzo duża siła działa na śrubę, mimo że nie czujemy żadnego oporu.
W takiej sytuacji można nie zorientować się, że już wystarczy i śruba się po prostu urwie, bo jej budowa nie jest przystosowana do takich sił. Zostańmy więc przy mocnym dokręcaniu ręką, a jeżeli nie czujesz się pewnie, poproś kogoś o pomoc. Jednak śruba do koła ma specjalną budowę i posiada stożek, który nie pozwoli jej się odkręcić. Gdy już przykręciliśmy koło, musimy opuścić nasz samochód na ziemię. Pamiętajmy, żeby robić to delikatnie, bez żadnych gwałtownych ruchów. Warto też nie pomylić kierunków podnoszenia i opuszczania, bo w przeciwnym razie samochód może spaść i uszkodzą się nasze specjalistyczne uchwyty dachowe do podnoszenia auta, a tego byśmy nie chcieli. Warto też przed wymianą sprawdzić, czy piękne aluminiowe koło, które znaleźliśmy w garażu, nie jest przypadkiem przebite, bo może okazać się, że nie ma powietrza i całą operację musimy powtórzyć od nowa. W moim przypadku było dobre, więc nie ma czym się przejmować i możemy odjeżdżać naszą ładowarką. Trzeba jednak pamiętać, żeby nie pomylić kierunków dźwigni jazdy, bo skutki mogą być katastrofalne. Zastanówcie się więc dwa razy, zanim wciśniecie gaz. Wszyscy będą bezpieczni i nie ucierpi przy tym żaden samochód. Jednak gdy koło było przebite, a uszkodziły się uchwyty do podnoszenia, powinny być dostępne jeszcze drugie, za które możemy podnieść auto. Po raz kolejny robimy to delikatnie, bez gwałtownych ruchów, jednak może okazać się, że osłabiona konstrukcja uchwytów dachowych do podnoszenia nie wytrzyma i się po prostu urwie. W takiej sytuacji musimy odjechać i wykorzystać uchwyt z drugiej strony, po raz kolejny myśląc dwa razy, w którą stronę przesuwamy dźwignię jazdy. Tak jak poprzednio zakładamy łańcuch i bez gwałtownych ruchów podnosimy auto do góry. Jeżeli nie będziemy wystarczająco ostrożni, drugi uchwyt też może się urwać. W tej sytuacji już nie ma dla nas ratunku i trzeba dzwonić po szwagra. A jeżeli tak jak w moim przypadku koło było dobre, nie musimy się już niczym przejmować i operację możemy uznać za zakończoną. Nara.